Witam, Bogdan Wasztyl na kanale Po 89 z tamtej Polski. To reporterska kronika czasów, kiedy Polska była zawieszona między komunizmem a wejściem do Unii Europejskiej. Dziś opowieść 20 pod tytułem Twardziel. To opowieść o niezwykłym człowieku, który musiał ciężko zmagać się z życiem i cierpieniem, ale wciąż miał w sobie pasję do zmieniania świata na lepsze. Tekst ukazał się w Dzienniku Polskim w 1997 roku. Brakuje nam już tylko 1700 odsłuchanych godzin, by algorytmy stały się życzliwsze i pozwoliły zwiększyć zasięgi podcastu. Wiecie, co robić, by nam pomóc. Mój głos wciąż szwankuje, ale nie zatrzymujemy się. Twardziel. My ludzie tutejsi na ból twardzi, mówi. Siedzi przy stole nakrytym ceratą i męczy się. Ma gorączkę, zapalenie oskrzeli i astmę. Długo łapie powietrze. Przełknie antybiotyki, sięgnie po inhalator, a potem po papierosa. Ma pomóc odkasłać. Nie pomaga. Odrzuca niedopałek. Do sanatorium powinien jeździć kilka razy w roku. Należy się, a raczej powinno się należeć. Spróbuj pan to załatwić, proponuję. Chorzy skierowani na leczenie poszpitalne powinni mieć pierwszeństwo, a tymczasem na skierowanie trzeba czekać i 3 lata. Załatwiać, chodzić, prosić, smarować, straszyć. Niby obiektywne trudności, brak miejsc. A już na miejscu okazuje się, że przynajmniej połowa kuracjuszy to ludzie zdrowi, którzy przyjeżdżają do uzdrowiska zamiast na wczasy. Twardziel nazywa się Stanisław Bogusz. Jest synem żołnierza Armii Krajowej, to podkreśla. Mieszka w Żegocinie w Tarnowskiem. Ma bezrobotną żonę i dwójkę dzieci. Niewielki, drewniany dom, warsztat naprawy sprzętu ortopedycznego, 31-letnią nyskę, dyplom inżyniera budowy dróg i mostów, niewielką rentę, astmę i skancerowaną lewą nogę, krótszą od prawej o 11 centymetrów. Gdzieś w północnej Polsce robili pomiary. Nowa lina do bicia pali betonowych jeszcze dobrze się nie nawinęła na bęben, a już przy drugim uderzeniu pękła. Bogusz oberwał po nodze. Ortopedia w szpitalu w Olsztynie.
Grozi panu amputacja, usłyszał, zanim stracił przytomność. Obudził się i czuł, że boli go noga. Nie wierzył. Ruszył palcami. Kołdra też się poruszyła. Wciąż nie wierzył. Zrzucił kołdrę. Noga była na swoim miejscu. A potem seria operacji. Potem aparat ortopedyczny, z którym nawet pracował. I nadzieja. Potem przyplątał się stan zapalny, gronkowiec. Przez 3 lata noga ropiała. Znów pojawiła się groźba amputacji. Prosiłem lekarzy, wspomina, utnijcie, bo mam dość. Ale oni wpadli na jakiś cudowny pomysł i wygonili gronkowca. Potem był następny przeszczep. Wycięto mu belkę z piszczeli. Długotrwały, okropny ból i następne operacje. W sumie prawie 5 lat spędzonych na szpitalnych łóżkach, 17 operacji, w tym 3 przeszczepy, 4 lata w aparacie ortopedycznym, jakiś czas na wózku inwalidzkim. W efekcie lewa noga o 11 centymetrów krótsza od prawej, ale własna. Przed wypadkiem też nie miał lekkiego życia. Studiował w latach 60. Problemy pojawiły się, gdy okazało się, że jego ojciec był w Armii Krajowej, ale jakoś dzięki pomocy dobrych ludzi dyplom zrobił. A potem namawiano go. Do partii musicie, bo wiecie, inżynier musi dawać przykład. Nie wstąpił. Potem był nakaz pracy, skierowanie na drugi koniec Polski, najgorsze prace, konieczność wykonywania poleceń technika, ale partyjnego. Po wypadku wrócił w rodzinne strony. Nie było lekko, jednak on nigdy nie spodziewał się lekkiego życia. Dziś jeszcze niepełnosprawni traktowani są jak obywatele drugiej kategorii, mówi. Ale wtedy, za pierwszej komuny, nie mieliśmy w ogóle prawa do normalnego życia. Przekonałem się o tym na własnej skórze, jak wielką przeszkodą są krawężniki, schody, wygoda urzędnicza i ludzki wstyd. Ludzie wstydzą się, że mają w rodzinie niepełnosprawnego. Najchętniej zamknęliby takiego w domu, żeby nie razić cudzych oczu. Słabsi psychicznie mogą tego nie wytrzymać. Odważył się wychodzić z domu, pokazywać ludziom. Kuśtykał, wzbudzając sensacje i głupie komentarze. Poprawia mnie. Nie kuśtykałem, lecz chodziłem w rytmie w dupie komuna, w dupie komuna. Mówiono o nim kulawy Staszek. Pytano, co się tak kiwasz. Szukał pracy. Słyszał, a na co nam kaleka, będzie chorował. Kaleka to jest bez jajec, a ja jestem niepełnosprawny. Człowiek z krwi i kości, rzucał w odpowiedzi. Na krótko zaczepił się w gminnej spółdzielni jako konserwator sprzętu. Rzucił tę robotę, gdy dały mu się we znaki socjalistyczny bałagan i grubiańskie żarty na jego temat. Kupił małego Fiata, otworzył zakład naprawy sprzętu AGD.
Wystarczyło, że wypiłem piwo, a już mnie milicja ścigała. Myśleli, że kulawy prywaciarz po pijaku szaleje. Komendant milicji F. po jakiejś imprezie, o której on wiedział, przysłał do mnie ludzi, żeby szybko jechać na komendę, bo im się radiostacja zepsuła. Przyjeżdżam, a F mówi: radiostacja jest w porządku, a ty dawaj prawo jazdy, bo jesteś napity. I odebrał. Powiedział jeszcze, że jako syn akowca mogę być nawet do odstrzału. Bogusz nie dał się odstrzelić. Został. Zawziął się. Myślał, gorzej było i nie załamałem się, to i teraz się nie dam. Dwie ręce mam, wcale nie lewe, coś potrafię, głową ruszam, jakoś sobie radę dam, a nie wyjadę. Ktoś poprosił, może zrobiłby pan uchwyt przy wannie dla chorego. Poszedł, zobaczył, zrobił. Pomyślał, tu jest więcej chorych. Zaczął ich odwiedzać, pytać, czy przydałby im się jakiś pomocny drobiazg, bo on może taki wymyślić i zrobić. Ludzie zaczęli ściągać z coraz dalszych okolic, bo rozchodziła się wieść o złotej rączce. Bogusz jeździł, robił, obserwował, rozmawiał. Widziałem rzeczy straszne, mówi. Nikt nikomu nie pomagał. Chorzy siedzieli po domach, ukrywani przez rodzinę, bo na wsi to wstyd, że ma się w domu matoła albo kalekę. Tak się o nich mówiło. Życie tych biedaków to koszmar. Pokój, łazienka, łazienka, pokój. O ile mieli pokój. To były ludzkie wraki. Widział 23-letniego mężczyznę uwiązanego na łańcuchu w stajni. Ojciec, sekretarz partii komunistycznej w jednej z gmin, wstydził się go. Bogusz powiadomił, kogo trzeba. Przyjechali, zabrali chorego do domu opieki społecznej, ale ojcu włos z głowy nie spadł. Błagał matkę chorego chłopca, by pozwoliła załatwić dla niego wózek. Nie zgodziła się, bo nie chciała, żeby ludzie takiego kalekiego malca widzieli. Groził rodzicom 12-letniego Adama, który spadł z drzewa i złamał nogę, że jeśli nie oddadzą chłopca do szpitala w pół roku po wypadku, to on ich załatwi. Oddali, ale było już za późno. Chłopak jest skazany na wózek. Takich przypadków Bogusz zna dziesiątki. Na przykład Tarnowski Ośrodek dla Niepełnosprawnych. Opowiedz Józia, bo ja musiałbym kląć. Józefa, żona Stanisława, opowiada, że od lat co niedziela pod ten ośrodek podjeżdżają luksusowe samochody. Zatrzymują się przy ogrodzeniu. Bogaci rodzice z daleka patrzą na dzieci, które im w czymś przeszkadzały. Nie mają potrzeby bliższego kontaktu z nimi. Żeby nie było zbyt smutno, Bogusz opowie o Maćku z Bochni. Maciek chodzi do szkoły dwójki, jest w klasie integracyjnej i ma szczęście poznawać świat bez barier.
Bogusz zrobił dla Maćka rowerek trójkołowy oraz specjalny fotelik, na którym może jeździć z klasy do klasy. Na fotelik złożyli się rodzice kolegów Maćka. Boguszowie nie liczą, ilu osobom już pomogli. Józefa. Kto by to liczył? To nasze normalne życie. Stanisław. Wie pan, co trzyma mnie przy życiu? To, że potrafię ludziom pomóc. W stanie wojennym wybrał się na Śląsk po wózek dla chorego dziecka. 47 razy był kontrolowany po drodze, ale wózek przywiózł. Lata mijały. Bogusz przemianował swój warsztat na Ortorech, zakład naprawy sprzętu ortopedycznego. I coraz częściej występował do najrozmaitszych urzędów i instytucji w cudzych sprawach. I coraz więcej jeździł, rozmawiał, poznawał, wiedział. Stwierdził, że jako Bogusz dla biurokratów niewiele znaczy. Biurokraci kochają papierki i pieczątki. I żeby coś załatwić, trzeba tę ich miłość zaspokajać. Przekonał się, jak bardzo wieś jest upośledzona w stosunku do miasta. A niepełnosprawni są upośledzeni do potęgi, dodaje. Nie mają praktycznie dostępu do specjalistycznej opieki lekarskiej, rehabilitacji w wiejskich ośrodkach, nie mają gdzie się uczyć ani szans na zdobycie zawodu. Dostanie taki 350 zł renty, a żeby gdzieś pojechać, musi wziąć opiekuna, zapłacić. Żeby załatwić rehabilitację, też musi płacić. Nie zostaje nic na życie. A kto zwiezie go z góry, dowiezie do ośrodka? Przecież na wózku, o ile ma wózek, do autobusu nie wjedzie. Bogusz wymyślił, trzeba założyć stowarzyszenie. Znów się z niego śmiali. Ilu was, prezesie, będzie w tym stowarzyszeniu? Dwóch? Nie zwracał uwagi na złośliwości. Zebrał ludzi, przygotował statut, rejestrację, legitymację. W październiku 1995 roku kilkanaście osób z gminy Żegocina założyło Stowarzyszenie Walki z Kalectwem i Osób Niepełnosprawnych na Wsi. Jedyne tego typu w Polsce. Dziś stowarzyszenie po 2 latach ma prawie 60 członków w całej Polsce, a Bogusz myśli o zakładaniu struktur terenowych. Kilka lat temu proboszcz miejscowej parafii, ksiądz Antoni Poręba, usłuchał prośby Bogusza i udostępnił dom parafialny na turnusy rehabilitacyjne dla osób ze stwardnieniem rozsianym. Niekwestionowany autorytet proboszcza otwiera mi wiele drzwi, przyznaje Bogusz.
Tamtego lata rehabilitanci sami przywieźli sprzęt do ćwiczeń. Gminna spółdzielnia dowoziła żywność. Pani Marysia społecznie gotowała. I udało się. Każdy następny turnus, były takie trzy, był jeszcze lepiej przygotowany. Do pomocy niepełnosprawnym dołączył się dyrektor szkoły, gmina, znaleźli się rehabilitanci i pielęgniarki. I miejscowi zaczęli inaczej spoglądać na chorych. Niektórzy się nawet z nimi zaprzyjaźniają, zapraszają do siebie na ogniska. Cieszy mnie młodzież, mówi Bogusz. Jest grzeczna, ukłoni się, porozmawia z naszymi gośćmi. Coś się powoli zmienia. Dzięki zabiegom stowarzyszenia władze Żegociny zgodziły się, by w miejscowym ośrodku zdrowia wydzielić kilka pomieszczeń na zabiegi do rehabilitacji. Być może już niedługo niepełnosprawni z okolicy nie będą musieli jeździć do miasta na zabiegi ani do sanatoriów na kurację. Na miejscu mają być kąpiele solankowe i borowinowe, hydroterapia. Smutne jest to, że wciąż w urzędach i instytucjach ludzie trafiają się rzadko, zamyśla się Bogusz. Ja nie powinienem pamiętać, że w urzędzie paszportowym znalazł się człowiek, który zszedł do mnie z drugiego piętra, by sprawę załatwić, a nie czekał bezdusznie za biurkiem, aż ja do niego dojadę. To powinno być normalne. Bogusz nie chce rozmawiać o Państwowym Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Oni mają gigantyczne pieniądze, ale na dół, tam gdzie te pieniądze są potrzebne, spływają resztki, opowiada. Topi się miliardy w jakichś dziwnych interesach, wydaje na administrację, która ma mgliste pojęcie o życiu niepełnosprawnych, a nie ma pieniędzy na rehabilitację. W zeszłym roku były pieniądze na samochody dla nas. Ile z tych samochodów trafiło na wieś? Nie słyszałem o żadnym. Bogusz zwrócił się do tarnowskiego przedstawiciela Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych w sprawie pieniędzy na wózki inwalidzkie. Do dziś nie otrzymał odpowiedzi. Zapytał, czy PFRON dofinansuje chociaż w części zakup wózków. Bez odpowiedzi. Bogusz pokazuje polski wózek. Ciężki, toporny i elektryczny wózek węgierski Kiro. Sam nawiązał kontakt z producentem. Ma wielu chętnych na te wózki, które kosztują około 3,5 tysiąca złotych, podczas gdy zachodnie ponad 5 tysięcy. Mógłby je nawet montować na miejscu, zatrudniając przy tym niepełnosprawnych. Ale ktoś musi pomóc potencjalnym klientom w zakupie tego cacka. Na razie Bogusz pieniędzy na ten cel nie znalazł. Próbował podczas forum niepełnosprawnych w Limanowej zainteresować problemem Adama Gwarę, pełnomocnika ministra pracy do spraw osób niepełnosprawnych, ale pełnomocnik wyjechał szybciej niż przyjechał.
Poznam na kilometr ludzi, którzy przed kamerą pchają wózek, a jak tylko wyjdą z kadru, trzepną chorego w łeb. Tak jest nadal z pomocą państwa. Wciąż ciągniemy ogon PRL-u, denerwuje się Bogusz. Dzwonię do warszawskiej centrali Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Głos w słuchawce informuje. Wszyscy, którzy mogliby coś powiedzieć na temat funduszu, są na targach OPREH. Proszę dzwonić za kilka dni. Dzwonię po kilku dniach. Telefony funduszu długo milczą. W końcu głos w słuchawce. Wie pan, zbieramy się po targach. Targi OPREH były ogólnopolską prezentacją rynku zakładów pracy chronionej i rehabilitacji. W oficjalnej gazecie targowej można przeczytać wywiad z ministrem pracy, jego pełnomocnikiem, artykuły o prawach niepełnosprawnych, o możliwościach, jakie się przed nimi otwierają. Wszystkie materiały dotyczą miast, żaden wsi. W centrali Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych udaje mi się wreszcie dowiedzieć, że właściwie nie wiadomo, ilu niepełnosprawnych jest na wsi i czy dociera do nich jakaś pomoc. Mogą być z tym problemy, przyznaje kobiecy głos, który nie jest uprawniony do informowania. Głos nie słyszał o Boguszu z Żegociny. Głos nie wie, ilu niepełnosprawnych jest zatrudnionych w Państwowym Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Bogusz wsiada na wózek. Jedzie do gminy. Ej, Staszek, tobie to dobrze, chodzić nie musisz, zazdrości jakiś miejscowy. Dobrze mi, pewnie. Dwie ręce mam, dwie nogi mam, a chodzić nie muszę. Żyć też nie muszę, co? Zachęcam was, byście w oczekiwaniu na kolejne opowieści sięgali po te starsze. Na kanale jest już sporo materiałów. Do usłyszenia.